Cześć, witajcie w Ugotowani TV. Dzisiaj mam dla Was kolejną szybką propozycję obiadową, ale z powodzeniem możecie wykorzystywać ją też jako propozycję na kolację. Przygotujemy sałatkę z kurczakiem. Ja opiekłam go na patelni, ale Wy jak wolicie możecie zrobić kurczaka z grilla. Zapraszam zatem do obejrzenia filmu, a potem do wypróbowania przepisu. Na talerz wykładam sałatę. Ja używam takich gotowych miksów. Tutaj mam na przykład roszponkę czy rukolę, ale jeśli nie lubicie, to wystarczy zwykła sałata lodowa. Na to ser mozzarella, ogórek i pomidor. Dzisiaj dam pomidorki koktajlowe, bo akurat mam, ale jeśli nie mam, wykorzystuję zwykłe pomidory, najczęściej malinowe, bo są najlepsze, najsłodsze. Całość zalewam przygotowanym wcześniej sosem. Możecie użyć sosu czosnkowego, a ja tutaj mam zmieszany jogurt naturalny typu greckiego z musztardą sarepską. Jeśli użyjecie jogurtu takiego zwykłego, nie greckiego, to będziecie mieli taki rzadszy sos, więc to już jak kto woli, jak kto lubi, ale śmiało możecie też sos czosnkowy. Jeśli w ogóle nie lubicie sosów, to możecie skropić sokiem z cytryny i oliwą z oliwek. Na górę układam podpieczoną pierś z kurczaka. Ja ją zapanierowałam tylko i wyłącznie w soli, pieprzu i czerwonej papryce. Dodałam na koniec jeszcze odrobinę mrożonego koperku, ale możecie zamarynować w dowolny swój ulubiony sposób. Może to być tylko sól i pieprz. Podaję ją z grzankami z chleba. Kromeczki chleba przypiekłam na tej samej patelni, na której wcześniej piekłam mięsko. Dzięki temu mają taki pyszny, mięsny smak i aromat. No i kochani, gotowe. Tak przedstawia się moja szybka propozycja obiadowa z wykorzystaniem sałaty i kurczaka. Często taką sałatkę podaję też swoim gościom na kolację. Dowolnie zmieniam i modyfikuję składniki tej sałatki. To naprawdę bardzo oryginalne do wykorzystania w wielu wersjach. Do podania z pieczywem, z pieczonymi ziemniaczkami, jak kto woli, ale zapewniam, że przygotowanie tej potrawy nie zajmie Wam więcej niż 15 minut. Zatem nawet kiedy wpadacie do domu i macie naprawdę mało czasu, możecie zjeść pyszny obiad. Zachęcam do wypróbowania przepisu. Życzę Wam wszystkim smacznego, a po więcej pysznych przepisów zapraszam na www.ugotowani.tv. Do zobaczenia!